Witajcie. Chciałbym Wam dzisiaj zaproponować parę sposobów na zaktywizowanie i zmobilizowanie przepony, a przede wszystkim na jej wyczucie i poprawę świadomości oddechu. Dzisiejsze nagranie będzie pierwszą częścią całej serii ćwiczeń na temat poprawy świadomości oddechu i przepony. Przepona pełni dużo istotnych funkcji w naszym organizmie. Oprócz tego, że jest głównym mięśniem oddechowym i stanowi barierę między jamą brzuszną a klatką piersiową, ma również duży wpływ na posturę, na równowagę statyczną oraz na dobrą mechanikę ciała. A poprzez powiązania z otaczającymi ją narządami pełni funkcję w układzie pokarmowym, w układzie sercowo-naczyniowym oraz limfatycznym. No i bardzo, bardzo ważnym aspektem jest to, że przepona ma również bardzo duży wpływ na sferę psychiczną. Problemy w funkcjonowaniu narządów wewnętrznych, bóle kręgosłupa, bóle barków, znużenie, słaba postawa ciała, zgarbienie czy ból głowy mogą być powiązane właśnie z nieprawidłowym wzorcem oddychania, z nieprawidłową pracą przepony. Ale o teorii innym razem. Zanim przejdziemy do praktyki, to chciałbym podkreślić, że te ćwiczenia, że, że nie mam na celu wprowadzania jakichś rewolucyjnych zmian w Twoim sposobie oddychania, ani nauki technik oddechowych. Celem jest zauważenie oddechu oraz jej wpływu, jego wpływu, wpływu oddechu na ciało i na umysł. Więc najważniejsze jest poczuć i doświadczyć. Usiądź wygodnie na krześle lub na macie, dywanie. Jeśli siedzisz na krześle, nie opieraj się plecami. Jeśli ci niewygodnie, spróbuj podłożyć złożony koc, tak aby siedzieć nieco wyżej. Jeśli w którymś momencie poczujesz duże zmęczenie, znużenie, możesz zrobić pauzę i robić przerwy wedle własnego uznania. Możesz tylko słuchać nagrania i zamknąć oczy. To sprzyja koncentracji i lepszemu wyczuciu oddechu i wrażeń z ciała. Skoncentruj się na tym, jak oddychasz, gdy oddech jest jaki jest, nie zmieniając niczego.
Czasami, gdy kierujemy uwagę na oddech, to on się zmienia, uspokaja, ale nie próbuj go na siłę wydłużać czy pogłębiać. Połóż dłonie na dolnych żebrach z przodu. Miękką dłonią, delikatnie, bez wciskania. Poczuj ruch żeber pod dłońmi, gdy robisz wdech i gdy robisz wydech. Poczuj również, jak się porusza brzuch, dolne plecy, kręgosłup piersiowy, łopatki, barki i klatka piersiowa. Teraz połóż dłonie z boku dolnych żeber. Czy czujesz, jak z wdechem żebra wraz z dłońmi rozchodzą się, a z wydechem zbliżają? To może być bardzo niewielki ruch. Zapamiętaj, jak, jak czujesz te ruchy oddechowe. Na koniec spróbujemy porównać różnice. No teraz połóż się na plecach ze zgiętymi nogami. Połóż ręce na żebrach, tak jak w siadzie. Poczuj sobie te ruchy oddechowe, jak, jak to jest teraz po zmianie pozycji. Jak czujesz żebra pod dłońmi, jak się porusza brzuch, dolne plecy, boczne strony tułowia, górne żebra, barki. I teraz z wydechem stopniowo dociskaj żebra w dół i do środka, bardzo lekko, a z wdechem rozluźnij. Oddychaj w swoim tempie, swobodnie.
I odpocznij, odłóż ręce. Teraz połóż jedną lub obie dłonie na dolnych żebrach z prawej strony, tak żeby opuszki palców były na ostatnim wyczuwalnym żebrze. Delikatnie wybadaj dotykiem opuszków palców krawędź łuku ostatniego wyczuwalnego żebra i powoli kieruj się od mostka do boku, aż do bocznej, tylnej, nawet tylnej strony żebra. I teraz spróbuj delikatnie z wydechem wejść pod, pod żebro, wrócić do mniej więcej do przednie, przedniej strony dolnego żebra, czyli bliżej mostka. I o ile nie boli, zatapiaj się stopniowo z wydechem tkanki pod, żeb- pod żebrem. Zaobserwuj, jak teraz czujesz prawą i lewą stronę dolnych żeber. Co zmienia w, w ruchu żeber taki docisk. Odpocznij, odłóż ręce na matę. Następnie połóż się na lewy bok. Możesz mieć nogi zgięte w kolanach, a jeśli masz problemy z kolanami lub odcinkiem lędźwiowo-krzyżowym kręgosłupa, możesz pomiędzy kolana włożyć poduszkę lub wałek. Poczuj, jak teraz prawy i lewy bok się poruszają. Czy czujesz różnicę? Jak czujesz ruch w dolnych plecach pod wpływem wdechu i wydechu? Jak w klatce piersiowej? A może czujesz też ruch w pośladkach, miednicy?
Podłóż pod lewy bok na wysokości środkowych żeber poduszkę lub wałek. Rękę lewą wyciągnij do przodu, zegnij łokieć. Przełóż prawą, prawą nogę do przodu, zegnij kolano, a prawą rękę wyciągnij ponad głowę lub po skosie do góry i do przodu. Swobodnie oddychaj. Poczuj, czy rozciąga ci się prawy bok, żebra, jak czujesz bark, łopatkę, ramię. I teraz przez następne kilka wydechów troszeczkę wydłuż wydech. Czyli zwróć uwagę, aby wydychać powietrze do końca. Po czym wdech zrób naturalnie. Nabierz tyle powietrza, ile potrzebujesz, ale nie na siłę. Powtórz trzy, cztery razy. Ok, i połóż się na plecy. Jak teraz odczuwasz różnicę między prawą i lewą stroną? Jak dociskają plecy, żebra? I jak czujesz boki tułowia, bok, boczne strony żeber, dolnych żeber, środkowych, górnych. Jak to jest z lewej strony, a jak po prawej. Poczuj też, jak porusza się brzuch, dolne plecy, mostek. I połóż teraz jedną lub obie dłonie na dolnych żebrach z lewej strony. Delikatnie wybadaj dotykiem krawędź łuku żebra, tak jak z tamtej strony. Kieruj się od mostka do boku.
I teraz spróbuj delikatnie z wydechem wejść pod żebro. Jeżeli nie sprawia to dyskomfortu, zatapia się stopniowo z wydechem. Jeśli jest to bolesne, to po prostu zostań na górnej części żebra. Nie, nie zatapiaj się pod, pod żebro. Odłóż ręce, odpocznij. Połóż się na prawy bok. Tak samo możesz mieć zgięte nogi w kolanach. Poczuj, jak teraz czujesz lewy bok i prawy bok, jak się poruszają pod wpływem oddechu. I podłóż pod, podłóż pod prawy bok poduszkę na wysokości żeber. Prawy bok, prawą rękę wyciągnij do przodu, zegnij łokieć. Przełóż lewą nogę do przodu, zegnij kolano. I lewą rękę tym razem wyciągnij ponad głowę lub po skosie do góry i do przodu. Swobodnie oddychaj. I zauważ, czy, czy czujesz rozciąganie lewego boku, żeber, talii. Jak czujesz bark, łopatkę, ramię. I zwróć uwagę teraz, aby wydychać powietrze do końca, czyli troszkę wyduch, wydłuż wydech, po czym wdech naturalnie i wydech trochę wydłuż.
I połóż się na plecy po kilku oddechach. Teraz swobodnie oddychaj. Porównaj teraz prawą i lewą stronę. Jak czujesz dolne żebra po lewej, jak po prawej stronie. Jak porusza się brzuch, dolne plecy, górne plecy, łopatki, barki. I skieruj uwagę jeszcze na przód ciała, mostek, żebra. Połóż się na wybrany bok, przejdź do siadu. Usiądź tak jak na początku. Poczuj, jak teraz ci się oddycha swoim naturalnym tempem, niczego nie robiąc na siłę. Połóż dłonie z boku dolnych żeber. Dziękuję Ci bardzo. Jeśli poczułeś, poczułaś różnicę w, w klatce piersiowej, tutaj w dolnych żebrach, to dobrze w tym, w tym poczuciu jeszcze wytrwać, no starać się gdzieś w ciągu dnia też zwrócić uwagę na ten oddech. I teraz w ogóle jeszcze po, po wstaniu też zaobserwuj sobie, jak ci się oddycha, jak te dolne żebra się zachowują, klatka piersiowa.
Jutro spróbuję zrobić troszkę bardziej intensywnie. <clears throat> No i to jest moje, moje pierwsze nagranie tutaj udostępnione publicznie, także nie wiem, jeżeli możecie, to jutro spróbuję nagrać tak, żeby mówić jakby podczas ćwiczeń i, i proszę Was o opinię, czy, czy lepsze właśnie jest tak jak wideo, audio oddzielnie, czy, czy, czy właśnie jak jutro, jak będzie to na żywo, jakby będę, będę opowiadał o tym, gdzieś tam to będzie może bardziej naturalne, ale, ale nie wiem, czy, czy tak z kolei komendy będą, będą zrozumiane. No i jeżeli macie kogoś, komu yy, myślicie, że żeby się przydały takie ćwiczenia oddechowe, uspokajające, gdzieś wyczucie przepony. Yy, też możliwe, że nagram w ogóle filmik o, o tym, dlaczego ta przepona jest taka ważna, ruchy oddechowe. Oczywiście no, z grubsza pewnie każdy wie, oddech to, to życie, no, urodzimy się z tym i, i to jest jakby coś, czego się nie trzeba niby uczyć, ale z, z czasem, no niestety pod wpływem stresu, różnych nieprawidłowych pozycji pracy czy długotrwałego po prostu siedzenia, różnych przeciążeń, w ogóle małej, małej liczby ruchu, bez ruchu, ta przepona może, może do końca prawidłowo nie pracować i może być ściśnięta, może nie współpracować dobrze z otaczającymi ją narządami, także dobrze, żeby, żeby gdzieś tam o niej pomyśleć i koncentrować się też na tym oddechu. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam jutro.